Pan Jezus, pierworodny Syn, zostaje zgodnie z przepisami ofiarowany w świątyni, oddany Bogu. Maryja, która ma w sobie tego ducha ofiarności, sama też siebie składa na nowo w ofierze Bogu, który ją wybrał do tej misji i dzisiaj też zaprasza nas, byśmy umieli wszystko ofiarować Bogu przez jej ręce, przez jej niepokalane serce. Najpierw zadośćuczynić za grzechy całego świata, za nasze grzechy, które obrażają Pana Jezusa, które niszczą relacje nasze z Bogiem, a jednocześnie, żebyśmy umieli ofiarować sami siebie, nasze serce, nie tylko sprawy, nie tylko intencje modlitewne, nie tylko błagania w konkretnych, nieraz trudnych sprawach, ale właśnie całych siebie, jako Jego dzieci, by oddać się całkowicie w ręce Boga, poddać się Jego prowadzeniu, zawierzyć, nie tylko wierzyć, że On jest, ale tak jak ona, zawierzyć, zaufać i powierzyć. Zapraszam do tego powierzenia się przez niepokalane serce Maryi Bogu Najwyższemu, który jest naszym Stwórcą, najlepszym Ojcem.